Doktor Freeman, jak mniemam. Lepiej się pośpieszmy. Żołnierze kombinatu wolno się budzą, ale lepiej nie czekać, aż wstaną. Doktor Kleiner mówił, że będziesz się dokręcił. Ale zapomniał, że nie masz mapy. Jestem Alyx Vance. Mój ojciec pracował z tobą w Black Mesa. Ale chyba mnie nie pamiętasz. Małomówny z ciebie gość. Pamiętasz go z Black Mesa? Twój administrator. Lepiej nie wspominaj tacie o doktorze Brinie. Tędy.